Dobra nocka!
Cześć dzieciaki! Mam nadzieję, że czekacie już na naszą dobranockę. Dziś opowiem wam bajkę pod tytułem Wróbel. Jest to bajka flamandzka. Usiądźcie wygodnie i możemy zaczynać. Zdarzyła się kiedyś dziwna rzecz. Wykluł się z jajeczka wróbel. Kiedy podrósł, okazało się, że jest bardzo dzielny i ładniejszy od szarych. Ale tamtym się nie podobał, bo był inny niż one. Wcale nie chciały się z nim zadawać. Jak tu żyć bez przyjaciół? Wróbel poleciał do niedźwiedzia i zapytał: Misiu, czy chcesz być moim przyjacielem? Niedźwiedź mruknął. Nie potrzebuję żadnego. Sam jestem sobie przyjacielem. Wilk też nie chciał. Jeszcze zęby wyszczerzył. Koń odpowiedział, że jest za duży, żeby się przyjaźnić z takim maleństwem. Wół nie miał ochoty, bo nie lubił, żeby ktoś skakał koło niego. Poleciał więc wróbel do świni. Ale ta zachrumkała. Mam dosyć zajęcia ze swoimi prosiaczkami. Nie mam czasu na żadne przyjaźnie. Kot miałknął. Ach, jakże się cieszę. Zawsze miałem ochotę na takiego ślicznego, maleńkiego przyjaciela. To dopiero będzie nam wesoło razem. Pokaż mi się z bliska. Niech cię pogłaszczę. Cup, cup, cup. Wróbelek zbliżył się w podskokach, a wtem kot jak nie skoczy, jak nie trzepnie łapą, o mało go nie pochwycił. Z bijącym serduszkiem wróbel usiadł na drzewie i długo nie mógł się uspokoić. Polecę do człowieka, pomyślał. Może on będzie moim przyjacielem. Ale w oknie człowieka zobaczył klatkę z kanarkiem. Być zamkniętym w klatce? Za nic? Pewnego ranka, kiedy wróbel błąkał się po przedmieściu, spotkał psa. Był to kundel stary, chudy, kulawy, ślepy i zachrypnięty. Wlókł się, sam nie wiedział dokąd. Wróblowi zrobiło się żal biedaka.
Zapytał: dokąd tak idziesz, piesku? Przed siebie, odpowiedział kundel. Przez 10 lat służyłem wiernie mojemu panu, a on chciał mnie zabić na starość, więc ja uciekłem. Jak się nazywa ten twój niedobry pan? Tafaro. Piwowar. Robi piwo i sprzedaje. Tafaro? Ja go doskonale znam, ćwierknął wróbel. To ten grubas z czerwonym nosem, co strzela do nas śrutem. Ten rudy. On jest taki zły, że nawet dzieci bije. Wszystkie przed nim uciekają. Wtem coś mu przyszło na myśl i zapytał: czy masz przyjaciela? Nie, nie mam, odpowiedział kundel. Ja też nie mam. Może byśmy się zaprzyjaźnili. Pies wyciągnął do wróbla łapę, wróbel uścisnął ją pazurkami i tak zawarli przyjaźń. Wróbel leciał górą, a pies wędrował po gościńcu. Za miastem spotkali srokę. Ej, ty! Skrzyknęła sroka na wróbla. Czy nie wiesz, dokąd się wlecze ta wycieraczka? To nie żadna wycieraczka, to pies mój, przyjaciel. Ha, ha, zaśmiała się sroka i odleciała, żeby zawiadomić inne ptaki, jakiego to przyjaciela znalazł sobie wróbel. Zleciały się setki szarych wróbli i nóż się wyśmiewać. To ci dopiero przyjaciel. Potyka się na trzech nogach, oczy pogubił, chudy jak komar, na dodatek stary jak spróchniały pień. Wróbel z początku słuchał cierpliwie, ale w końcu nie wytrzymał i ćwierknął z całej siły. Wiem, wiem, wiem. Tylko wy jesteście młodzi, śliczni, dowcipni, zdrowi. Nikt inny, co? Ale proszę, tylko o jedno. Zostawcie nas w spokoju. Wróblom znudziło się te wyśmiewanie i odfrunęły. Pies i biały wróbel bardzo się pokochali. Wróbel wyszukiwał pokarm dla psa, a w nocy spał między jego łapami. I było mu ciepło. Niepokoiło go tylko jedno. Kiedy stare psisko zasnęło, coraz trudniej było je obudzić. Wróbel bał się wypadku. Kiedyś pies położył się pośrodku gościńca i zasnął. Wróbel usiadł na krzaku przy drodze i pilnował, żeby nic złego się nie stało. Wtem na drodze ukazał się wóz z beczką. Wróbel zaczął ćwierkać na psa przeraźliwie. Wstawaj, wstawaj, bo cię przejadą! Dziobał psa po uszach. Skrobał go pazurkami w nos. Nic nie pomogło. Pies cały czas spał.
Tymczasem wóz się zbliżał. Obok szedł Tafaro. Był zły, bo mu się targ nie udał i wracał z pełną beczką piwa. Wróbel zaczął latać dookoła jego głowy i ćwierkać. Uwaga, panie Tafaro! Mój przyjaciel tu śpi. Niech pan objedzie bokiem. Nie mogę go obudzić, bo nie dosłyszy. Precz, trutniu uprzykrzony, wrzasnął Tafaro. Panie Tafaro, przecież ten pies posłużył panu wiernie przez całe życie. Ćwierkał dalej wróbel z rozpaczą. Niech pan trochę skręci, błagam pana. A, to on! Poznaję go, krzyknął piwowar. To ten hultaj, ten niecnota, co ode mnie uciekł. Nareszcie go spotkałem. Teraz mi już nie ucieknie. Skierował konia prosto na psa. Wróbel ćwierknął przeraźliwie. Nastroszył piórka, a jego małe czarne oczki błysnęły groźnie. Nie wolno ci! Stój! Jeżeli na niego najedziesz, to ci nie daruję. Patrzcie go, zaśmiał się Tafaro. I co mi zrobisz, ty sroczy ogonie? To mówiąc, popędził konia batem. Zlituj się, zawołał wróbel. Nigdy się nad nikim nie zlituję. Wypowiadam ci wojnę, krzyknął wróbel i rzucił się na pomoc przyjacielowi. Na szczęście obok psa leżał kamień. Wóz podskoczył na nim i lekko przetoczył się przez psa. Nie zabił go, tylko trochę przygniótł. Po chwili drogą nadeszła kobieta. Wróbel poprosił ją. Błagam cię, dobro kobieto, zabierz mojego biednego przyjaciela, wylecz go, nakarm. Będę was codziennie odwiedzać i bawić twoje dzieci. Biedne psisko, użaliła się kobieta. Któż go tak urządził? Tafaro przejechał go umyślnie. To jego własny, wierny pies. Kobieta pokiwała głową, zabrała psa do siebie i zaopiekowała się nim troskliwie. Wróbel poleciał za Tafarem. Nie spocznę, póki nie wykurzę tego niegodziwca z naszej okolicy, powtarzał sobie. Po drodze spotkał srokę. Sroka zdziwiła się, że jest on sam. Gdzieżeś podział swojego przyjaciela? Leczy się. Piwowar Tafaro przejechał go umyślnie. Piwowar Tafaro tak zrobił? Oburzyła się sroka. To wstrętny człowiek. Uczy dzieci wybierać z gniazda pisklęta i jaja. Powiadam ci, sroko, że ja się na niego zawziąłem. Zobaczysz, że nie pozwolę mu krzywdzić wszystkich dookoła. Nie dasz rady.
Dam radę. Przekonasz się. A wiesz, jak mnie nazwał? No jak? Krzyknął na mnie, ty sroczy ogonie. Co? Skrzyknęła sroka. Śmiał mi tak ubliżyć? Już ja się z nim porachuję. Dogoniła piwowara i wrzasnęła. Zdejmuj czapkę w tej chwili i przeproś mnie. Tafaro zamachnął się na nią batem. Wtedy sroka w złości zerwała mu czapkę z głowy i odleciała z nią na drzewo. Kiedy piwowar sapiąc i stękając wdrapał się na to drzewo, sroka skrzecząc drwiąco przeleciała z czapką na inne. Tak wodziła Tafara z drzewa na drzewo, aż grubas ledwo już sapał. Drwale wracali z lasu i zobaczyli, co się dzieje. Stanęli na drodze i śmiali się. Popatrzcie, piwowar łazi po drzewach. To jeszcze więcej rozzłościło Tafara. Tymczasem wróbel zaczął dłubać korek od beczki. Korek był spróchniały, więc tak go nadłubał, że piwo wysadziło korek i fontanną polało się na drogę. Tafaro spojrzał. Piwo się leje. Przestał gonić za sroką i rzucił się do beczki. Ale beczka była już prawie pusta. Ach, ty nic poniu! Krzyknął na wróbla. To jeszcze nie wszystko. Ćwierknął wróbel i usiadł na uprzęży konia. Tafaro zamachnął się siekierą, żeby go zabić. Ale wróbel zdążył sfrunąć, a siekiera przecięła rzemień. Koń przestraszony szarpnął się. Porwał uprząż do reszty i uciekł gościńcem w stronę domu, aż się za nim kurzyło. Co tu zrobić? Biec po konia? Może ktoś czasem zabrać wóz i beczkę? Tafaro, czerwony ze złości, z gołą głową sam pociągnął wóz do domu. Powtórzył. To jeszcze nie wszystko. Pofrunął razem ze sroką do głównej kwatery wróbli. Kiedy szare wróble dowiedziały się od innych, co się stało, postanowiły, że będą póty walczyć z piwowarem pod wodzą wróbla, póki nie zwyciężą go i nie wypędzą. Tymczasem Kleretta, żona Tafara, czekała na niego i smażyła mu ogromny befsztyk. Ulubione jego danie. Kiedy koń wrócił sam do stajni, Kleretta była w kuchni i nic nie zauważyła. A ponieważ wiedziała, że Tafaro lubi przy mięsie pić piwo, więc zeszła z dzbanem do piwnicy.
Właśnie odszpuntowała beczkę i postawiła dzban, kiedy usłyszała szum jakby tysięcy skrzydeł i ćwierkanie wróbli. Tobie ćwierć i mnie ćwierć. Tobie ćwierć i mnie ćwierć. Zapomniała kompletnie o piwie i wybiegła na dwór zobaczyć, co się dzieje. O mało nie zemdlała. Chmura wróbli opadła na podwórze i sad. Nigdy nie wiedziała tyle ptaków naraz. Dziobały owoce na drzewach, wyjadały ze żłobów, a najwięcej wleciało ich przez okno do śpichrza. I dziobały ziarno, aż nikło w oczach. Tafarowa otworzyła wrota do śpichrza i zaczęła wypędzać wróble fartuchem. Ale kiedy wypędziła trzy, wpadło nowych 30. Widząc, że nie da rady, pobiegła na podwórze po gałąź. Wtem potknęła się o psa. Uciekł z mięsem, które porwał jej z patelni. Chciała gonić za psem, ale uciekł z bewsztykiem do lasu. Przypomniała sobie, że zostawiła w piwnicy niezaszpuntowaną beczkę. Zbiegła po schodach i patrzy. Dzban przewrócony. Beczka pusta, a piwo chlupie pod nogami. Złapała się za głowę. Nagle usłyszała turkot wozu na podwórzu. Domyśliła się, że to wraca jej mąż, więc wybiegła z piwnicy i zawołała: Leć prędzej do szpichrza i ratuj zboże, jeżeli jeszcze co zostało. Tafaro popędził z batem do śpichrza. Wróble co prędzej odfrunęły. Tylko jeden spacerował po dachu, ćwierkając wesoło. To jeszcze nie wszystko. Silny z gniewu piwowar poszedł sapiąc do kuchni. Tam dowiedział się, że nie dostanie ani bewsztyku, ani piwa. A to wszystko przez tego jednego urwisa. Wróbla. To jeszcze nie wszystko. Piwowar cisnął w niego stołkiem, ale nie trafił i wybił szybę. Wróbel wleciał przez okno do kuchni, fruwał po niej i odgrażał się. To jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko. Piwowar rzucał w niego czym popadło. Talerzami, garnkami, półmiskami, patelnią, a Kleretta zaganiała go fartuchem. Wreszcie Tafaro złapał wróbla. Teraz zginiesz. Teraz ukręcę ci łeb, syknął. Wróbel trzepotał się w ręcach piwowara. Ale nawet w tej okropnej chwili nie stracił odwagi.
Kiedy Tafaro podniósł go do twarzy, żeby mu się przyjrzeć, wróbel z całej siły trzepnął go skrzydełkami po oczach. Tafaro stracił równowagę. Wypuścił wróbla i przewrócił się prosto na rozpaloną blachę kuchenną. Wyleczył swoje oparzenia, ale wstydził się chodzić po miasteczku, bo wszyscy pokazywali go sobie palcami i śmiali się. Patrzcie, idzie piwowar Tafaro, co przegrał wojnę z wróblem. Więc sprzedał dom i wyjechał, nie wiadomo dokąd. Stary pies natomiast wyzdrowiał i został u dobrej kobiety. Biały wróbel codziennie wyprowadza go na spacer. Podobno żyją do dzisiejszego dnia. Tylko nie pamiętam, w jakim kraju. To by było na tyle. Pamiętajcie, że już niedługo, gdy przyjdą zimowe dni, dać karmnik dla wróbli i dla innych ptaków. Zróbcie zdjęcie i zostawcie je w komentarzu. Pa, pa!